Witamy Was w kolejnym odcinku Urbex Nalot.
Witam.
Dzisiaj zwiedzamy opuszczony dom
Witam.
z moim synem Arturem.
O, kurde.
Czekaj, damy takie światło mniejsze. Na razie jesteśmy w stodole. Widać tam na dach wyjście.
Nie będę ci wchodził w obiektyw.
No, dobra. Patrz już na dzień dobry. Silnik na siłę, widzisz?
O, no.
Patrz.
Spoko. Czekaj.
To tutaj. To tutaj to jest pas transmisyjny. Tutaj się zakładało A.
I się zakłada taki pasek jeszcze do tego.
A tu są paski klinowe, czyli wiesz.
Tak.
To, a to się ogólnie nazywa, ogólnie na to mówią szajba, wiesz?
Patrz, patrz. Czemu?
No, że to jest yy, szajba napędzająca ten. Patrz, jaka taczka stara.
Kosa.
O, kosa jest dobra, no.
Mm. <laughs>
Kosa jest dobra. Łańcuchy.
Gdzie on?
Tutaj na suficie wisi. Patrz, stara cyrkularka. Stara cyrkularka.
Gdzie? A to, to, to.
Tutaj, no. I to taki wóz do przewozu słomy.
No, jakieś takim przewożone.
Jakieś tu są dziury w ziemi, Artur.
No.
Jakieś dziury są w ziemi.
Może to być wąż albo kret.
Nie wiem, co to jest. Jeszcze pozostałości drzewa.
Nie, to jest
Chodź, przejdziemy do środka domu.
bardzo duże drzewa.
Przejdziemy do, do domu.
To się nie światło już nie wiesz.
Zgaś światło, żeby nas nie było widać.
No właśnie.
Okej.
Bo kto normalny chodzi z latarką po, wiesz.
No. Dosyć późno się tu wybraliśmy. Dochodzi dziesiąta pomału. Się robi szaro.
No. No ale patrz jaki ładny, patrz jakie ładne drzewko.
Poczekaj, wejście jest tutaj. Patrz, pierwsza szopka jest jakaś.
Śmierdzi kupą.
No bo tam była latryna.
Wiem, widziałam, widziałam. Patrz. Patrz.
Lejek do paliwa. A to jest jakaś stara maszynka do...
Wiem, wiem, do mielenia albo mięsa, albo czegoś innego.
Nie, no mięsa raczej nie, bo... Tu wchodziło, pewnie dołem wychodziło. Chodź, pójdziemy.
Lejek, lejek na paliwo.
Chodź, pójdziemy, chodź, pójdziemy do środka. Staraj się nie świecić po oknach, wiesz?
Tak?
Staraj się nie świecić po oknach.
Wiem, wiem.
Ty, jest klimat. Patrz. Stara pompa, widzisz? Taka pompa.
O, no wiem, że się pompowało, a jak nie było wody, to się pompowało i leciała woda.
No, kiedyś były takie... Tak. Kiedyś takie pompy były mocowane, wiesz gdzie? Do hydroforów.
No.
Ty, ale jest klimat.
O jest. O, już mi tak fajny piecyk.
No. Piec jest konkretny.
Hmm. Czekaj chwilę.
Piec jest konkretny.
Wydawało mi się, że to buty.
Czekaj, popatrzmy, co tu jest w ogóle. Widać, że to jest jakiś warsztat taki był. Takie pomieszczenie gospodarcze, bo widać oleje, patrz, do piły.
No. No. I to jest baniak pewnie na olej.
Patrz, do wiertarki celmy.
No.
Do wiertarki celmy.
I się mocowało tam.
Patrz, jaki stary odkurzacz.
No. Ej, patrz, tata.
Dobrze, Arturku, spokojnie.
Siarka.
No, kosiarka elektryczna. A tą trawę, co tu jest, to raczej by nie pomogła.
Mm.
Patrz, odkurzacz Predom jeszcze stary.
Mm.
Mieliśmy taki odkurzacz kiedyś. Patrz, stara latarka. Dosyć fajna. Jest tu dużo artefaktów. Patrz, bańki nawet. Na choinkę.
Mm.
Stara kuchenka. Yy, napalnik. O, patrz, nawet butla jest na gaz. Widzisz?
Buty na gaz, no.
Patrz, tam na górze jest kaczka do sikania, widzisz?
Mhm. Ble.
Koło tego garka zielonego, to szklane.
Ble. Patrz to wysikanie.
No, jeżeli ktoś jest chory i leży w szpitalu, no to nie da rady iść do ubikacji, to sika takiej kaczki, nie? To się to kaczka nazywa. Przejdziemy dalej może, nie?
Bo
Patrz, jeszcze tutaj jest Jezus. Że przyciemnię to światło, bo widzę, że ciężko to... Widzisz?
No.
Taki odlew aluminiowy.
Mm.
Dobra, chodź dalej.
No, creepy tutaj jest.
Jest strasznie, nie? Chodź, zrobimy pierwsze tą stronę, a później pójdziemy dalej. Poczekaj, tu jest jakaś szafa.
Komunijny.
No nic w niej nie ma akurat ciekawego.
Ty to ta.
Licz, liczniki z prądem, no.
Działają.
No, faktycznie. Działają.
Korki powybijane są.
Nie, wykręcone. Tu jest wejście, ganek.
A. Nie świeć tam, tam, tam będą ludzie.
Tu są pola. Tutaj powiem Ci, że drzwi eleganckie, takie drewniane.
No. Takie moja babcia, prababcia miała. Takie. Tylko że trochę inny kolor.
Dobrze. To przejdźmy dalej. Ty, patrz, jaka siekiera tu jest.
Użysz ty.
Ty, siekiera jest konkret.
No. Pa.
Jest jakiś święty obraz. Patrz, kolejny piec. To jest piec kuchenny, tu się wypiekało chleb.
Ciasto.
Patrz, też święte obrazki.
No.
Jakieś stare komunijne, komunijna fotografia.
No.
Widzisz, wszystkie te garki jeszcze stare, emaliowane.
Mhm.
Co my tu mamy? Myślę, że to też dobrze, że o takiej godzinie my się tu wybrali, nie? Patrz, bańki na choinkę.
Mhm. Mhm.
Zmniejszę to światło trochę.
Już nigdy nie będą zawieszone na choince.
Patrz, stary, drewniany, porządny kredens.
No.
Tutaj tu jest też ciekawa lampa, popatrz na nią.
O no.
Nie świeć mi latarką. Robię zdjęcie.
Czekaj.
Dobra.
O, proszę.
O, piwko, proszę. Nasi tu byli.
Mhm.
Patrz, jakie na szklankę, widzisz? Kiedyś były takie podstawki, żeby się nie oparzył.
No.
To do talerze.
Fajnie, kiedyś się robili te filiżanki, były takie ładne. A teraz to nie robimy już takich ładnych.
Pewnie robią.
Tak?
Patrz, kolejne pomieszczenie, ale lampa już bardziej nowoczesna.
No. Ubrania. Teczka.
Zdjęcie zrobiłem, co?
Teczka.
No, stare szafy.
Ty patrz, a to wygląda...
Ale patrz, to jest lite drewno, nie jakiś paździerz, jak teraz robią.
No. Ty patrz.
Stół też. No ten stolik to jest no, już nowy akurat, to już jest płyta. Ale patrz, jaki ten stół jest okrągły.
No.
Jeszcze rozkładany. Porządny stół.
Ładnie.
Patrz, jaki płaszcz, jeszcze ze skóry. Widzisz?
No, widzę, widzę.
Ze skóry płaszcz. Gazeta, jakaś stara.
Ale nie jest tego data pewnie.
dwa tysiące ósmy rok, jedenasty dwunasty dwa tysiące ósmy. Stara.
No, stare, bo może ten dom był bardzo, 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 bardzo.
Patrz, tutaj też był jakiś piec, ale go brakuje, widzisz?
Patrz, to lustro.
Jakiego lustra?
Patrz, widzisz? Tu jest jedno.
A jest jakieś lustro.
Mhm.
Dobra, nic nie widać, bo jest tak brudne, że...
Tabletki. Tabletki. Wydawało mi się, że coś słyszałem. Komunijny. Pamiątka pierwszej świętej.
Chodź przy komunii. Chodź, przejdziemy dalej, bo to będzie dosyć, powiem ci, że dosyć duży ten dom jest, nie?
No, wydawał się mniejszy. Patrz.
Co?
Weźmy do tego pomieszczenia. Patrz, kolejny piec.
I patrz jaki, to jest piec kuchenny też. Widzisz?
No.
Stary piec kuchenny. Tu się go opalało, widzisz?
Mm.
Paliło się, tu jest palenisko, popielnik. I się nagrzał piekarnik, a na blasze można było gotować.
No. Tak.
Powiem ci, że na takich blachach najlepsze wychodzą placki ziemniaczane.
Lubię.
Aż
Kolejne lustro rozbite.
no, siedem lat nieszczęścia. Dosyć sporo tutaj artefaktów.
Patrz.
Kubek rozbity, no, szafki.
Szafki. O! Pieniądze za Eurobiznes.
No, Eurobiznes.
Fajna gra.
No, patrz.
Pamiętnik.
Ty. Jaki pamiętnik? Pokaż go.
Tu.
Weź go podnieś. Połóż na tym. Kalendarz.
Tak.
Z wpisami z dwa tysiące ósmego roku. Nie chcę tutaj...
O! Patrz plansza.
Nie będę tego ujmował, co tu piszę. Ty, patrz, jaki tu zajebisty piec.
Patrz jaka fajna. Yy, patrz.
Czekaj, Arturku, chwileczkę. Fajny piec. Jakieś obrazki święte.
<laughs>
Jest, nie świeć mi tym. Jest Eurobiznes.
Ktoś musiał mieć poczucie humoru.
<laughs> W C. Dobra.
<laughs>
To normalna plansza. To jest ciekawe, czekaj, zrobię aż zdjęcie tego. Tylko zrobię mniejsze światło.
Kolejny lustro. Kolejny.
To nie jest lustro, to jest okno.
O.
Chodź, przejdziemy dalej.
Wydawało się, o, telewizory.
Ty, ale jest tu klimat, nie?
No jest, karty. Ktoś musiał się nie jeszcze tutaj bawić.
No. Chodź, idziemy do góry może, nie?
No.
Powiem ci, że coraz straszniej to wygląda.
Kurde.
Tu jest stodoła.
To to.
No, tu jest stodoła, w której my byli. Nie będziemy tu szli.
O. Okej.
Czekaj, spokojnie.
Może...
Czekaj, idziemy tutaj.
Szczerze, szczerze opuściłbym sobie ten obiekt. Straszny to.
Ty, tu jest kolejny strych.
Jeszcze jak jest ciemno.
Tu jest kolejny strych. Widać jakieś słoiki na przetwory. Choinka.
Piłka.
Stary piec. Ty patrz, jaka stara skrzynia. Artur. Jaki pająk to nie jest.
Ożdy. Duży.
Bielsko-Biała.
Nie wiem, czy to była jakaś skrzynia z P K P.
Duży ten pająk.
Wiesz co, bo mi się pajęczyny plątają do, do tego. Ty, ten dach się już wali, popatrz się.
Pyta.
Przesuń się, stąd, bliżej ściany stań. Bo to może walnąć w każdej chwili. Bliżej ściany stań. Bliżej ściany. Stary żeliwny piecyk do ogrzewania. Jakaś skrzynia z... Czy szafa z rzeczami. Patrz, patrz ile obrazków świętych.
No.
On ten to, to, ten to, to kurde przerażająco wygląda. Patrz, jeszcze stara lampa, widzisz?
Nieużywane.
No, już takich nie robią. Kolejny garnek. Ty, idę schody jakieś na strych.
Nie?
Zaczekaj, zaczekaj tam, ja tu pójdę zobaczyć, dobra?
Było.
Jest klimat. Powiem wam szczerze, że adrenalinę to tu mam dużą. Nawet bym powiedział bardzo dużą. Strych jest pusty. Nic tu nie ma. Ale jest nam jaśniej, jest tak ciemno, że nie chcę świecić lampą za bardzo. Zejdę w dół.
No.
Ty, jest. Obie jest. Powiem ci, że tu czuję adrenalinę i to taką fest.
Nie, też.
Kolejna szafa. Skrzynki jakieś, widzisz? Na mleko czy coś. Patrz, stare torby. Jakaś lina na ziemi leży z kołowrotkiem. Chodź, pójdziemy do pokoju tego. Pierwsza. Patrz, kolejny fajny piec. Też kuchenny. Czyli, mu, czyli pewnie mieszkało tutaj więcej rodzin, nie?
No, może tak to działało, że...
Czekaj. Pusto. Ale tu jest jakiś chyba kredens. Jest tutaj lustro jakieś, widzisz?
No, widzę, widzę. Pod szczęściem.
Czekaj chwileczkę. Czekaj, ja sobie zdjęcie zrobię.
Spoko.
Dobra, zrobione.
Ale tatusiu.
Czekaj, Arturku, chwileczkę. Jakieś ozdoby choinkowe są w środku.
To nie jest.
Popatrzcie, tu są szafki zamknięte.
Na klucz.
A, to tapczan, widzisz?
No. Pilot. Na mleko?
Dobra, ty. Patrz, jaki kalendarz stary, z dwutysięcznego roku. Akurat się urodziłeś tutaj. Patrz, z płótna zrobione.
Mm.
Ty się urodziłeś w dwutysięcznym roku.
Aż straszne.
Mówię ci, że się urodziłeś w dwutysięcznym roku.
Tak, tak, wiem.
Ale ty się urodziłeś w dwa tysiące dziesiątym roku.
A no.
Bo dwudziestu lat nie masz. By ciebie to można tak...
Mówić, a mówić, a ja ci zawsze odpowiadam tak.
Nie świeć po oknach. Fajnie wygląda ten piec, ci powiem szczerze.
Mm.
Dobra, chodź pójdź, przejdziemy dalej.
Na serio.
Patrz, jakie fajne malowidła na ścianach, nie?
No. Szczerze, boję się trochę tutaj chodzić takich nocy.
Patrz, wiesz co to leży? To jest pas transmisyjny.
Wiem i y, napędzał mamy silnik taki, mama ma taki silnik, że napędza to.
Wiesz, jaki mama ma silnik?
No taki, że my, no.
My mamy silnik. To jest pas transmisyjny, go używali na przykład do młócarek czy czegoś.
No, do silników.
Albo do tej, tej... Czekaj chwilę, patrz, tu też jakaś lina leży.
No.
Widać też jakieś pasy na ziemi. Tarcza do piły.
No.
Patrz, jaki stary wieszak na ścianę, widzisz?
No, tylko że cało wiesz czego.
Powiem ci, że jak na tamte lata to dom dosyć taki, patrz. Jeszcze wiesz co to jest?
No.
To?
To?
Tak, to.
Posie.
No, no wiem, że to jest pościel, ale jak się nazywa? To jest pierzyna.
Zielonką.
Jakie stare artefakty, widzisz?
Pająk kolejny. Jeszcze dużo pająków się zbiera.
Ty, ale my chyba na dole minęli jedno pomieszczenie. Teraz tak myślę.
Yy, no.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Patrz, tu też jest jakaś stara skrzynia. Polska. Pyknę fotkę. Czekaj, Artur.
Dobra. Creepy to.
Ulica Mickiewicza. Tu też jakaś stara skrzynia. Dobra, chodź, bo mi pajęczyny się, kurde, plątują. Patrz, ile to jest zboża, widzisz? Rozsypanego na ziemi.
No to chleb dzisiaj będziemy sobie robić. Może garderoba.
Czekaj, puść mnie pierwszego, bo widz nie chce oglądać twojej głowy. Też dosyć takie fajne pomieszczenie. Nie?
Może garderoba.
Ty patrz, kolejny strych. Ty i kolejny piec kuchenny. Czyli na pewno tu mieszkało więcej rodzin.
Nie.
Nie świeć mi latarką na chwilę.
Nie.
Nie świeć. Dobra.
Ale też, też stary kredens, ale już bardziej nowoczesny.
Mm.
Patrz. Poodbijane są kieliszki, widzisz?
No.
Szklanki, czyli tutaj coś było, ktoś to ukradł. Patrz, to malowanie, widzisz?
No.
To się stosowało taki wałek z takim wzorem i się jechało. Kiedyś strasznie modne. Kolejna jakaś skrzynia.
Choinka.
Czekaj.
Ciekawe, czy robić
Ty patrz, jakieś klatki tu są. I skrzynki na mleko.
na króliki mogą być.
No, znaczy na króliki na strychu by się klatek nie trzymało.
Mm.
Dobra, chodź Arturek, jedziemy dalej.
Mm.
Jakaś dziwna deska z podpórką. Pusta, dobra. Chodź.
Chodź, masz iść przy mnie. Ja pójdę z tyłu. Bezpiecznie.
Nie świeć po oknach, ci powiedziałem.
No wiem, wiem. Ja się się
Ten dom jak na tamte lata, to ci powiem, że konkretny. To jest klimat, kurde, nie?
No. No.
Fajne są te ozdoby na ścianach. Czekaj, tę fotkę. Nie świeć mi latarką.
Creepy to.
Ręcznie to nie jest malowane, bo jest ich za dużo. Patrz, tu my minęli te pomieszczenie jeszcze.
A no.
Tak sobie o tym właśnie pomyślałem. Takie kafelki na, widzisz?
No.
Śmietnik tu jest niezły.
Czy biało-czerwony.
Bardziej bym powiedział szaro-czerwony, no ale dobra.
Mm.
Czekaj.
Mogło to być kiedyś białe.
Patrz. Tu jest ta część chyba chałupy drewniana, bo widzę drewniany strop. Jakieś, patrz, haftowanie rozpoczęte, ale nieskończone. Kolejny piecyk. Matka Boska z, dzie z dzieciątkiem. Patrz, papier toaletowy szary jeszcze.
O, no, okej.
No, podczas początku pandemii to strasznie drogi towar.
Węgiel.
Dziwię się, że się tu zachował. Im mało dostępny.
Mm.
Patrz, stare puszki. Ryż, widzisz? Kasza. Jeszcze były niebieskie i zielone bodajże.
No, patrz.
No. Obrazki święte. Nie świeć mi, Arturek, tym, bo mi to na filmie będzie źle wyglądało.
Przeszkadzać.
Patrz, ile garków tutaj.
No, kartko sobie. Ile ubrań? Tyle to skóry, bo tyle skóry.
Patrz, ile tu jest tego. Ile tu jest, chłopie, artefaktów przeszłości.
No, kolejny węgiel.
O, cukierki nawet są.
O, proszę.
Chcesz?
Nie, po prostu ty się wiesz.
Patrz, stare łóżka. Jeszcze tam jest skóra z barana.
No.
Leży. Sprężyny. Jest klimat, chłopie, tutaj.
No jest.
O tej godzinie to my powinni w domu siedzieć, a nie chłopie urbexować.
No, ale...
Węgiel na ziemi leży. Kolejna stara szafa, jeszcze drewniana. Nie ten paździerz, co jest teraz.
No.
Wiesz co? Chodź, przejdziemy, bo tam widziałem, że jest piwnica jeszcze. Chociaż...
Może ja tu spróbuję.
No może chyba na pewno, nie? Znaczy chyba nie chciałbyś tu zostać sam, nie?
Co?
Chyba byś tu nie chciał zostać sam.
No nie, nie, nie.
Jakby ci się latarka zepsuła albo coś.
Strasznie tu.
Patrz, takim chłodem wieje, nie? Patrz, pajęczyn tu jest na, na sklepieniu.
I panią.
Chyba nikt tu dawno nie był. Czekaj, Arturek, trzymaj się, wiesz, z tego odległości to... Ty, jak tu temperatura spada. Choć uwaga, nawet na żarówce jest woda. Czy jest wilgoć duża. Kurde, taka piwnica to mi się od razu kojarzy z jakimś, kurde, więzieniem. Kraty w oknie. Patrz, znów skrzynie. Nie wiem, czy to ktoś pracował, kurde, na poczcie, czy coś.
Ale strasznie tu. Bardzo.
Stare, stare rurki do drenażu, widzisz? Jakieś takie kamionkowe stosowali.
Wiesz, tata?
Co?
Wolałbym tu przejść w dzień.
Nie dramatyzuj, synek. Dobrze jest.
Epicko. No.
Kolejna piwnica, ale w niej już niestety nic nie ma.
Kraty. Jakby...
A tu akurat krat nie ma w oknach. Czemu, ciekawe, czemu tam jest. Takie stare wino. Chodź, zobaczymy, co jest jeszcze na zewnątrz budynku. Kurde, ci powiem, że domek fajny.
No, to było fajne, tylko że strasznie tu bardzo.
Przyjadę tu jeszcze w dzień zdjęcia porobić. Kurczę, ściągnąłem pajęczyny sobą. Konkretna miejscówka. Jak na dom, ci powiem to. Ja domów nie lubię robić, lubię bardziej takie przemysłowe obiekty. Ale konkretne, czekaj. Chodź tutaj.
No, czy tutaj do mnie już.
Tu też jest jakaś mała szopka.
Ty sobie weź, no nie, serio. Tu jest taki...
O, waląca się. Taka graciarnia, jakieś grabie, ale wszystko jeszcze drewniane. Ci powiem. Fajnie to wygląda.
Ja wasze światło.
No zgaś.
Bo ja mam za mocno.
Czekaj. Ty, żeśmy tu podjechali autem pod ten budynek, to się dziwię. Ale patrz, jak tu są ścieżki wydeptane, widzisz?
No. Dużo osób tu chodzi pewnie.
Też jakaś szopka mała. Patrz, na sznurek zawiązany. Jakie koło, ty? Ty, tu jest studnia w środku. Ty, ale czad. I to po jakie rozwiązanie, widzisz? Kurczę, lampa mi się zgasła. Patrz.
A mi migała.
Patrz.
To to.
Czekaj.
To to uciekam.
Wiaderko jeszcze wisi. Studnia pełna wody.
Ale y, to by y, gasła latarka. Zgasła ci. A mi zaczęło migać światło.
I co? Myślisz, że legendy o tym miejscu są prawdziwe? Zawiąż tutaj to, Arturek.
Takie coś legendy. Wolę nie wiedzieć.
No, nie będę ci mówił. Patrz, to też jakaś szopka taka narzędziowa. Pom- pompa do gnojówki. Pompa do gnojówki. Strasznie ropą czuć. Koziołki do przycinania drzewa. Czekaj, Arturek. Jakaś beczka. Patrz, to jest stół warsztatowy. Drewniany.
Ja bym się wolał stąd wyjechać.
Stolarski. Zaraz będziemy jechać. Kamienie szlifierskie.
Latarka mi zaczęła migać. Kurde, a to wystarczy.
Masakra. Czekaj. A jest pusto.
Ja to zawiązałem tak na supeł, żeby nie było aż tak, wiesz, kokardka.
No i dobrze zrobiłeś. Żeby nikt tam nie wpadł, wiesz? Tu też jest pusto. Czekaj, chodź jeszcze zobaczymy z tej strony, jak to wygląda.
Nie, nic już nie ma. Drabina jaka długa.
Patrz, jak niebo fajnie widać, kurde. Aż zdjęcie sobie pyknę. Czekaj. Przestawię opcję. Słuchajcie, dobra, z tego miejsca się będziemy z wami żegnać. Ja sobie tu pyknę jakieś fotki, bo widzę, że klimacik jest dosyć fajny. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie.